O, jaki piękny głos! O, książę, jesteś moją jedyną, prawdziwą miłością i będziemy razem na zawsze. Brawo! Niesamowity głos! Dziękuję, wasza wysokość. Czekaj chwilkę, mam dla ciebie prezent. Weź ten naszyjnik jako znak mojej miłości. O nie, nie ma mowy. Kocham cię! O, nawet o tym nie myśl. Pożegnaj się ze swoim głosem, głupia rybo. Co? Mój głos? O nie, to straszne! Nie da się tego słuchać. Dość! Oszukałaś mnie! Twój piękny głos był tylko przynętą. Koniec z nami! Czekaj, mój książę! Dokąd idziesz? <laughs> Książę jest teraz mój. Fantastyczny głos! Co? Ukradłaś mój głos! Oddaj go! Ten? Nie masz szans. Dogonię cię! To nie będzie takie łatwe. Wow, co to za miejsce? Królestwo muszli. <laughs> Szukasz tego? Oddaj mi naszyjnik, proszę. Nie mam mowy, nigdy mnie nie złapiesz. Co? Te muszle są takie straszne. Co im zrobiłaś? <laughs> Pa, pa. Co ja mam z wami zrobić? O, już wiem, muszę zaśpiewać. La, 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 la. Super, zadziałało. O nie, nie działa. Wow, wskazówka! Muszę dać muszli perłę, żeby zasnęła. Okej, dzięki za podpowiedź. Dobrze, że zawsze mam na sobie perły. Wystarczy mi, żeby nakarmić wszystkie muszle. Proszę bardzo. Idealnie, bardzo dobrze. Super! Wszystkie muszle są spokojne. Mogę iść dalej. Dzięki. Wow, co to za dziwne miejsce? I co to za dźwięk? O, o, chyba utknęłam. <laughs> Nigdy nie uciekniesz z tej lepkiej pułapki i zapomnij o swoim naszyjniku.
What?
Nie, nie poddam się. O, o, tonę coraz głębiej w tym szlamie. Pa, pa, szlamowa syrenko. Co mam zrobić? O, nowa wskazówka. Muszę połączyć wszystkie części rury. Okej, znajdźmy brakujące kawałki. Wow, znalazłam je! Fuj, są całe obślizgłe. Dobra, już są czyste. Teraz je połączmy. Tak, działa! Dalej! Fuj, szlamie, spadaj! Jeszcze jeden kawałek. Idealnie! Został ostatni.
Fuj, to nie rura. Nie, już po mnie. Ratunku, pomocy! Wow, dzięki! Tego właśnie potrzebowałam. Po stokroć dzięki. Hurra, działa! Teraz tylko muszę włączyć wodę. Wow, super! Slime mi już nie grozi. Płyńmy dalej. Wow, ile tu meduz! Ty! Chcesz odzyskać swój głos? Spróbuj! Uda mi się.
Hmm. Yes.
Ała! <laughs> Zapomniałaś, że meduzy parzą? Głupia syrenka. Tak łatwo się nie poddam! O, kręci mi się w głowie.
Hmm.
Chwila, mam ogon. Co?
What? Yes.
Dmuchaj mocniej. Tego się nie spodziewałam. Tak, zadziałało! Co? <laughs> A jednak nie. To nie fair. Czekaj, wiem. Zamówię dowóz. Ta będzie idealna. Super! O nie, pomocy! Muszę uciekać! Świetna robota. Dobra suszarka. O, tak.
Yes.
Papa, meduzy! Ty, oddaj mi mój głos. Nie mam mowy. Jak niegrzecznie. Ten naszyjnik jest mój. Najpierw musisz przejść przez mojego strażnika. Tego pluszowego potworka? Ech, ale mi straszny. Nie śmiej się za wcześnie. Trom, tri. Co? Rekin? Nie przejdziesz. Pożegnaj się ze swoim głosem. <laughs> Pa, pa. Mam klucz. Proszę, daj mi klucz. Proszę. Hmm, mam pomysł. Zagrajmy. W co?
Hmm.
Musisz zgadnąć, pod którym ukryję klucz. Kręć i kręć. Nigdy nie wygrasz. Okej. Hmm, który to? Wybieraj. Dobrze. Ten. Ups.
Ups.
Zła odpowiedź. Ups. <laughs> To łaskocze. Przestań, dość. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Okej, ten. Ups, to nie to. Nie, fuj. <laughs> Dobra, trzecia runda. Okej. Ten? Wow, wygrałam! Mam klucz! Gratulacje, możesz przejść. Dziękuję.
O, gdzie teraz?
Wow.
Muszę się przeczołgać dalej. Haha. Nigdy mnie nie dogoni. Co?
Hmm.
Ona się za mną czołga? Muszę ją zatrzymać.
Oh.
Laminaria Maximaria! O, a co to? Ogromne wodorosty? Jak ja mam przez to przejść? To trudne. O, mam pomysł.
Oh.
Potnę ją muszlą.
Yes.
E, nie, to zły pomysł. Potrzebuję lepszego. O, tak. Ehem. La, la, la. Ała, moje uszy! La, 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 la. Jest! Działa!
Hmm.
La! Idealnie. Droga wolna. Ała, to boli. A. Hmm. Co mnie tym razem czeka?
Hmm.
O, tu jesteś. Haha. Szukasz tego? Oddaj mi mój głos. Nie ruszaj się. Podłoga parzy. Co? Ten naszyjnik jest mój. Nigdy mnie nie złapiesz. O nie, co ja teraz zrobię? O, jakie to słodkie. Dzięki. Ten haczyk się przyda.
Hmm. Yes.
Raz, dwa, trzy. Mam go.
Yes.
Super. Zwiążmy linę.
Hmm.
Jest o wiele lepiej.
Yes.
O nie, jak gorąco. Nie dam rady się utrzymać. Zaraz spadnę. Czekaj, mam pomysł. O tak! Teraz wcale nie jest gorąco. Idealnie. Mogę iść dalej. Wow, ale stromo.
Hmm.
Nie mam wyboru. Muszę się wspinać. Moja płetwa już nie ma siły. Jest tak blisko. Jak ona to robi? O tak, mam pomysł. Hmm, mam chytry pomysł. Trochę pereł. Łapij, nie spadnij, syrenko. O nie, niedobrze. Mam je! <laughs> No patrzcie na nią. Podobają ci się moje perełki? Proszę, masz więcej. <laughs> O tak, jestem złą, podwodną, genialną czarodziejką.
Yes.
Perfekcyjnie. Zrobię z tych pereł nowy naszyjnik. O tak, ale śliczny. Mogę się dalej wspinać.
Hmm.
Ty, w końcu cię mam.
Hmm.
Chcesz kawki? Chcę mój naszyjnik. Oddaj! To mój głos! O, ale jesteś zdenerwowana. Oddaj mi naszyjnik. Jasne, już idę. Ale najpierw filiżanka kawy.
Spioniro Golubiro.
A, gołąb pod wodą! Teraz już mnie nie przejdziesz. Zatrzymaj ją, Golubiro. Nie przepuść jej. Pa! Ty! Stój! Nie puszczę cię. Hej, przepuść mnie! To niesprawiedliwe. Przestań machać skrzelami. I tak ci się nie uda. O, a co to? Balerina cappuccina. Więc o nią ci chodzi.
Oh.
Dam radę. Spróbujmy tej kawki.
Yes.
Wow! Wow, udało się! Teraz jestem baleriną cappuccino. O, moja miłość! Grande amore! Jestem zauroczony! O, szaleję z miłości. Moja ukochana! Pa! Ty! Co?
What?
Mam dla ciebie jeszcze jedno wyzwanie. Nie daj się zmiażdżyć. <laughs> O nie, jak mam się przedostać? Nie dasz rady, albo zmienisz się w syrenią papkę. Pa, pa! Co mam zrobić? Mam pomysł. La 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 la.
Oh.
Zadziałało! Co? O nie. Porusza się jeszcze szybciej. Czas na plan B.
Yes.
Więcej kawy. Jest! Udało się! Droga wolna. Co? Oni mają tam imprezę? Z moim głosem?
Yes.
Muszę tam dotrzeć. Hmm. A, tu jesteś. Niesamowite. Co? Znalazłaś mnie? Ty! Oddaj mi naszyjnik z moim głosem. Nie ma mowy. Mam ją gonić w nieskończoność. Stop! Nie mogę cię wpuścić. Ale ja naprawdę muszę dostać się na imprezę Urszuli. Dobra, ale wstęp jest tylko dla syrenek. Tak, takie są zasady. No weź, muszę tam wejść. Dobra, ale tylko jeśli założysz maskę do nurkowania. A skąd ja ją wezmę? Proszę, weź tą. O, dziękuję bardzo. Trzymajcie kciuki. Pa! Pa, pa!